Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Czy Krzysztof Godek może być upatrywany jako kandydat na starostę powiatu kępińskiego?
To samo takie pytanie to już jest dla mnie komplement olbrzymi. Najpierw Porozumienie Samorządowe jako całość musi osiągnąć bardzo dobry wynik, czego oczywiście wszyscy chcemy. Ja sam musiałbym być obdarzony ogromnym poparciem, żebyśmy mogli brać to pod uwagę. Jeżeli będziemy mieć wpływ na obsadzenie fotela starosty, to weźmiemy to pod uwagę, ale podobnie jak wszystkie inne decyzje, podejmiemy je jako komitet. To musi być zgodność wszystkich osób, które będą pracowały dla tego powiatu.
Burmistrz Piotr Psikus dość nieoczekiwanie rekomendował więc swojego obecnego zastępcę na przyszłego starostę.
Uważam, że Krzysztofa wiele cech predysponuje do tego, żeby mógł objąć śmiało fotel starosty kępińskiego. Oczywiście zastrzegając, tak jak powiedział, że musimy najpierw wygrać te wybory.
Czy będzie go pan ewentualnie w rozmowach z koalicjantem rekomendował na to stanowisko?
Ja go nie tylko rekom- będę rekomendował, ja go wręcz namawiam.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.